Hejka. E, jak oglądacie ten film, to albo oglądacie go dwudziestego dziewiątego dnia grudnia, albo później. Bo on będzie tak, tak się pojawi po prostu na, na YouTubie. A ja wyjeżdżam, e, a jest ósmy, ósmy dzień grudnia. Dlatego tak z takim opóźnieniem to się wszystko będzie pojawiało, bo do dwudziestego ósmego pojawia się ostatni, także wczoraj z waszego punktu widzenia pojawi się odcinek z poprzedniej trasy, co byłem w Portugalii, a teraz wyjeżdżam do Hiszpanii, okolice Santander.
Pięć, osiemdziesiąt trzy, czterysta osiemdziesiąt dwa, Henryka Sienkiewicza, przez pięć przecinek pięć kilometrów.
I trochę jestem zły, bo tak, jak wróciłem, umyłem sobie samochód, posprzątałem, wszystko fajnie, paliwa miałem tyle, co kot napłakał, ale do granicy bym spokojnie dojechał. A tutaj się okazało, że sobie dali kierowcy jakiemuś e, ten samochód z moimi rzeczami, z ciuchami. Także na jeden dzień, żeby pojechał do Torunia, ściągnął jakiegoś, co się rozkraczył lawetą. Także podpiął lawetę i, i pojechał po niego. No ale co, oczywiście pan kierowca, e, który wziął, ja wiem, który to jest, pan T S, jak ogląda, to na pewno wie, o kogo chodzi. E, nie dotankował mi paliwa, ja teraz muszę jechać do Sieradza, tracić swój czas jazdy i mój czas pracy po to, żeby jechać, dotankować paliwo, żebym mógł dojechać sobie do granicy. To jest raz. Nie dotankował mi AdBlue, bo po co? Można pół tysiąca kilometrów zrobić i już nie zatankować tego AdBlue. Niech sobie kierowca, który tym jeździ, jeszcze raz zatankuje, mimo tego, że już miał zatankowane wszystko, prawda? No. E, nie wypiął lawety z zepsutym manem, zostawił to tak podpięte, no bo po co wypiąć? A niech kierowca, który przyjdzie, bo myśli, że ma wszystko idealnie tak jak zostawił, a niech go zaskoczy podpięta lawetka, a co tam? A jakby teraz deszcz padał, to ja bym nie wiem co zrobił, chyba wybuchnąłbym ze złości i byłaby awantura, no naprawdę galanta. I tak nie obyło się bez sysji, ale oczywiście nie z tym panem, bo jego nie ma. On siedzi z dupcią w domu pewnie. Tak mu się spieszyło, że zostawił nawet kartę w tachografie. O. To taki jest właśnie, taki gikuś. I tak naprawdę ja mam głęboko w nosie, że yy, ktoś mu kazał jechać, bo na przykład mu się czas kończył i tak dalej, że jemu to nie pasowało. To jest jego zmartwienie. Jaki wziął samochód, taki powinien oddać. Czyli wziął wypięty, powinien zostawić wypięty, wziął zatankowany AdBlue, Pod korek, powinien dotankować AdBlue i mógł sobie, jak wracał, pojechać do Sieradza, dotankować sto litrów i by było wszystko gitara. A tak wszystko robię za tego jełopa. Tak naprawdę. Jak go kiedyś spotkam, to mu powiem, co myślę o jego zachowaniu. No dobra, na tą chwilę jedziemy do Sieradza. Tak jak powiedziałem, stówkę zaleję. Jedziemy na Zgorzelec, tam doleję więcej, tak żeby dojechać do Irunu. No i co, we czwartek mam rozładunek. Gdzieś tam, kod to jest tam Santander, ja też jakaś miejscowość na S. Jakieś worki wiozę, coś tak jak cement, ale co to jest, to nie wiem. Na, na, na paletach dwadzieścia cztery tysiące siedemset to waży wszystko. No i co? No i tyle. No i mamy niedzielę, godzinę siedemnastą. Tak to wygląda, moi drodzy. Także zapraszam Was, oglądajcie. Na koniec, na koniec zrobię Wam, albo inaczej, inaczej. Na początku w tym filmie gdzieś tam będziecie mieli taką informację, ja zamieszczę, bo już będę wiedział, ile kilometrów zrobię, jak, jak będę te filmy robił. E, taką statystykę z tego roku, czyli ile miałem tras, ile razy była Hiszpania, ile razy Portugalia, ile razy Francja. Napiszę, ile kilometrów łącznie zrobiłem. No i będziecie wiedzieli, jak mniej więcej wygląda rok. Mniej więcej, bo wiadomo, że jest i urlop, i ktoś może zachorować i tak dalej, ale mniej więcej plus minus tam, nie wiem, pięć tysięcy kilometrów, tak? Jak mniej więcej wygląda taka statystyka kierowcy ciężarówki w systemie takim, jak jeździ ja, czyli kółka. Kółeczko, pauza, kółeczko, pauza, kółeczko, pauza. Francja, Hiszpania albo Portugalia. A ja wam coś pokażę, zobaczcie. W Sieradzu, tutaj, na moście, znaczy most jest tak oświetlony, jakbyśmy byli w Los Angeles, w mieście aniołów. Fiu, fiu, fiu. Jak to powiedzieli w jednej komedii polskiej, mają rozmach. Ktoś pewnie z was zapyta się, czemu tu doleję na przykład, nie wiem, tam około stu litrów, a później pojadę na granicę i też na stacji Orlen będę zalewał więcej. No cóż, duże firmy mają kontrakty popodpisywane i mają rabaty. I na przykład tu też jest stacja rabatowa Orlenu, naszej firmy, ale czyli ma jakiś upust. To, że tam pokażę, nie wiem, strzelam sto złotych na liczydle, to nie znaczy, że sto złotych szef płaci, tylko płaci mniej, bo to są jakieś długoterminowe Kontrakty, umowy, ale na przykład tutaj strzelam tak obrazowo, tu mu on zapłaci zamiast stu złotych, zapłaci dziewięćdziesiąt, ale na stacji na przykład na Zgorzelcu zapłaci osiemdziesiąt złotych, tak? Czyli i tu, i tu zapłaci mniej, ale tam jest rabat wyższy. Eee, I teraz jest sytuacja taka, że gdyby tak wszyscy teraz tu się tankowali, no to wiecie jak to jest. To jest tak, że przy dużej ilości samochodów to jednak byłaby lipa dla firmy. Dla kierowcy to jest gancegal, gdzie on się zatankuje, ale dla właściciela firmy już nie. No i cóż, zaraz tu będziemy mieli
Po czterystu metrach jedź do przodu, czterysta osiemdziesiąt dwa, Jana Pawła drugiego, następnie dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
ten Orlen, niesławny Orlen. A jeszcze tylko <laughs> powiem wam, że no tak nienawidzę, jak ktoś wsiada. Ja mam wszystko poustawiane. Fotel, lusterka, e, kierownicę, przód, tył, e, znaczy głębokość tutaj tej kierownicy, prawda?
Jedź do przodu, czterysta osiemdziesiąt dwa, Jana Pawła drugiego.
A ktoś wsiada, ustawia sam sobie, pod siebie, no bo wiadomo, musi ustawić i no już nie ustawi tak jak, e, tak jak, jak było, no bo on przecież nie pamięta. Nie? I, no i wysiada i koniec. No i teraz ja wsiadając, tak, lusterka poprawić, nawet jak już sobie poprawię, to nie wiem, czy to jest tak jak było. E, I mnie to irytuje po prostu. Mnie to tak irytuje, tutaj mam tą stację po lewej stronie. Mnie to mega irytuje, moi drodzy, powiem wam, i nienawidzę czegoś takiego, jak, jak ktoś bierze samochód i właśnie tak sobie e, bach, poprzestawia na swoje, a ja później muszę wziąć i ustawiać, bo panisko sobie wzięło auto i mówię, e, i ma w nosie wszystko tak naprawdę.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy, Jana Pawła drugiego. Znajduje się po prawej stronie.
Dobra, tak patrzę, gdzie tutaj podjechać, chyba tutaj będzie najlepiej, nie? Później do wyjazdu będzie też naj, najciekawiej. Tir, diesel. Dobra. O, no i dobra. Tak. Zatankowałem, stówkę wlałem, no i co? Jedziemy, także podróż za, zaczęta moimi nerwami. Ja ogólnie jestem spokojny, ale nie lubię właśnie czegoś takiego, o czym mówiłem, że ktoś ma w nosie kogoś innego. W sensie zostawi bajzel taki z tankowaniami, niepodpinane i tak dalej.
Po dwustu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, czterysta osiemdziesiąt dwa, Jana Pawła drugiego.
Także ja życzę temu kierowcy tego samego, jak będzie sobie wyjeżdżał któregoś dnia i najlepiej właśnie jak będzie lał deszcz. Tak, takiego czegoś mu życzę. Może go to nauczy czegoś.
Przejedź przez rondo.
Jesteśmy przed Wrocławiem, a tam widzicie niebieskie. Także ciekawe, co się tam zadziało. Tylko my tego nie zobaczymy, bo lecimy autostradą, a to jest na drodze, która dojeżdża do autostrady. Także oświetlone wszystko bardzo mocno. Także prawdopodobnie też jest straż pożarna. O, i tam stoją, tam jest pozamykane chyba, to po prostu zabezpieczają. Jest zamknięte wszystko. Albo się coś paliło, cholera wie. Tak, to jest bardziej akcja straży pożarnej i policji. Bo tutaj straż pożarna też stała i e, zabezpieczała dojazd. No, no to nie będziemy wiedzieli, co się dzieje. No, ja skręcam w kierunku stacji, ale tu już się zobaczcie. Jak się później, jak później będę wjeżdżał, to już tutaj się zaczyna cholera jasna korek do granicy. No niestety. Trzeba będzie postać, ale najpierw zrobię pół godziny przerwy na stacji i zatankuję.
Po trzystu metrach skręć w prawo, dziewięćdziesiąt cztery, kierunek Zgorzelec.
Może w tym, może w tym czasie się to wszystko tutaj rozluźni. Dobra, dolałem sześćset litrów. I drodzy. I co? Jedziemy teraz na granicę. Tam ten korek cały czas jest taki, jaki był. Nic się nie zmienia, także tam jest faktycznie, można powiedzieć, kocioł.
Lekko w lewo, trzydzieści, Słubianicka.
No i co no? Będziemy lecieć. <coughs> Lecieć i obserwować. Tak naprawdę chciałbym dolecieć do Chemnitz, ale nie wiem, czy, czy dojadę, czy będzie mi się chciało na Dreźnie wtedy stanąć. Zobaczymy. O, ho, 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 moi drodzy, to już tu się zaczyna korek.
Skręć w lewo, A cztery, A czterdzieści, kierunek Międrzychowice, następnie pojedź autostradą.
Patrzcie, tam jest zjazd, a wcześniej był tu. Ten korek jest jeszcze większy. No dla mnie może nie, dlatego że ja i tak tym zjazdem tutaj wyjeżdżam. Na szczęście
Skręć w lewo, następnie pojedź autostradą.
tam przy wjeździe trzy auta stoją, a pamiętacie, jak nieraz było, że tutaj jeszcze stały samochody i ciężko było się tutaj wbić w lewicę. No ale nic, zobaczymy. Wszystko jest fajnie, jak się tak teoretyzuje, a zobaczymy, jak to będzie szło w ogóle. Także widzicie, to jest niedziela. Niedziela dwudziesta druga pięćdziesiąt. I w transporcie, no to wszystko właśnie teraz jedzie.
No nie jest tak, że kierowcy śpią, tylko teraz się właśnie zaczyna robota, bo niedziela, wieczór i poniedziałek rano to są naprawdę tragiczne pod kątem wyjazdów. Znaczy to wszystko jedzie na Niemca.
Powolny ruch drogowy na drodze A cztery przez E.
Znajomy obrazek. Bundesrepublik. Za sześćdziesiąt metrów mamy. <clears throat> Jak mówiłem, że jest za dziesięć jedenasta, no to wjeżdżaliśmy właśnie w ten korek. Jest teraz dziesięć po jedenastej. Cały czas jesteśmy w korku. A wolno, wolno doczłapaliśmy się praktycznie do terminala. A tam aż biało w lusterku. Heh, ja pierniczę. Chore to jest. No dobra, to co? Przejeżdżamy przez granicę. Ja już tutaj sobie na moście zrobiłem rozpoczęcie Niemcy. Także czmychniemy i później szybciutko, szybciutko, szybciutko gdzieś się trzeba, trzeba będzie zatrzymać, Drezno albo Chemnitz i iść spać. Bo powiem wam, że naprawdę jestem śpiący. A mamy Chemnitz Blik, także
Zjedź. Następnie dojechałeś do celu podróży.
będziemy szukać miejsca. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Z tym miejscem właśnie tutaj na Chemnitz. Bo ruch spory jest tych ciężarówek, że będziemy lukać. No jak nie będzie miejsca, to pojedziemy dalej, trudno.
Dojechałeś do celu podróży.
No tak, tu jest już naćkane. A my jedziemy z... Ale kurczę, sprzęt rolniczy, ja pierdzielę. Tu już widzę, na dupach stoją. No, pojedziemy do końca, zobaczymy. A nuż widelec coś się trafi. No, tam była rajka wolna, ale zastawiona. A jak tutaj? Tu jest zastawione. Już na tyłkach staniemy już.
Aczkolwiek wolę, wolę w rajce. Tak jak tutaj, dlatego że, no wiecie jak to jest, no. O, proszę bardzo. Ale wiecie co? Tu się nie będę pchał. Tu sobie stanę, bo są wolne. Co to Polak? Polak, dobra. No i sobie tutaj stajemy. Jest gitara. Oj, jaka dziura. Dobra, tutaj teraz nie zahaczyć go tam. Dobra, przeszło. No i superancko, zobaczcie. Okej. Teraz się trochę wyprostujemy. Dobra, moi drodzy. Bach, bach. Cyk, cyk. Mamy godzinę pierwszą osiemnaście w nocy. Czyli liczmy tam dziesiąta dwadzieścia najwcześniej możemy wyjechać. Uch, to spania, spania. <laughs> dziewięć godzin pauzy. Dobra, do jutrka. Cześć wam. Jest godzina w pół do jedenastej. dziesiąta trzydzieści, no ale dziesiąta dwadzieścia mi się pauza skończyła, dziewiątka. Dlatego można powiedzieć, ruszamy o czasie. Kawa zrobiona, noc przespana, jest ok.
Po stu metrach skręć.